Ja na wstępie chciałem podziękować pani poseł za to wystąpienie, za bardzo dobre, merytoryczne wystąpienie w imieniu dzieci, polskich dzieci. Serce rośnie, że są w polskim Sejmie tacy parlamentarzyści, tak kompetentni. Mogę, mogę odpowiedzieć na pytanie pani poseł, bo pani poseł tutaj pytała przedstawicieli ministerstwa, iż odnośnie spraw dotyczących wykonywania kontaktów, że na dwa tysiące sto dziewiętnaście spraw sąd uwzględnił wnioski w trzystu sześćdziesięciu czterech sprawach, to prawdopodobnie w pozostałych zostały oddalone. Po prostu to pokazuje, w jaki sposób są ojcowie, bo to nie oszukujmy się, nie ukrywajmy, że to chodzi o ojców, że to ojcowie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach występują z wnioskami, ze sprawami, zakładają wykonywanie kontaktów. To pokazuje po prostu, w jaki sposób są ojcowie traktowani w polskich sądach rodzinnych, co nie wymaga chyba dalszego komentarza. Odnośnie też tutaj wypowiedzi pani poseł dotyczących szkoleń, to jako praktyk mogę pani poseł powiedzieć, iż w praktyce w sądach rodzinnych to nie sędziowie wydają wyroki, tylko biegli specjaliści z O Z S. To O Z S wydaje wyrok. Po prostu poziom merytoryczny tych sędziów rodzinnych pozostawia, najdelikatniej mówiąc, wiele do życzenia. I po prostu biegli specjaliści, którzy są zatrudnieni na etatach w sądach okręgowych, czyli są zależni, zależni od sędziów, wydają opinie, tak, tak naprawdę wyroki, które tylko sędziowie później zatwierdzają. Dalej wygląda w praktyce to tak, że wystarczy, że matka przyjdzie na salę sądową i powie, wypowie magiczne słowo konflikt. Jak usłyszy tylko sędzia słowo konflikt, od razu dziecko jest pozbawione prawa do wychowywania przez oboje rodziców, ponieważ dziewięćdziesiąt ponad procent sędziów w Polsce uważa, że gdy jest konflikt, posługują się tym do tego, aby nie orzekać opieki naprzemiennej i pozbawiać dzieci prawa do wychowywania przez oboje rodziców. W, w większości przypadków jest to w ten sposób instrumentalnie traktowane, że matki po prostu są instruowane wręcz przez swoich pełnomocników, bo dos- pełnomocnicy doskonale wiedzą, którzy zajmują się sprawami rodzinnymi, jak to się odbywa w tym sądzie i w jaki spo-, w tych sądach i w jaki sposób sędziowie procedują i mają, mów-, ma-, mają wręcz przykazywane, że mają mówić słowo konflikt i wtedy dziecko jest pozbawione ojca, ojciec jest sprowadzany do roli bankomatu w, w momencie, jak może zapłaci alimenty, to, to może zobaczy się z dzieckiem. Często bardzo też argumentem stosowanym przez matki jest: nie zapłacił alimentów, to nie zobaczy się z dzieckiem. Bardzo również słusznie pani poseł zauważyła, Że oczywistym jest, że tutaj w ogóle jest to, co powiedział pan minister, to wzajemnie się wykluczające, że oczywistym jest, że ojciec, który, bo to nie oszukujmy się, to chodzi o ojców, występuje o, z wnioskiem o, o kontakty i kiedy jest zasądzana ta grzywna, to absurdem by było, gdyby nie chciał się zajmować tym dzieckiem. Ja chcę, chcę zwrócić na jedną rzecz jakie, i praktykę, jaka jest w polskim sądownictwie rodzinnym i w ministerstwie. Ministerstwo nie ma problemów z tym i sędziowie, aby wsadzać do więzienia ojca, który zalega, powiedzmy, bo pogorszyła się jego sytuacja materialna, i żeby wsadzać do więzienia ojca, który, który na przykład zalega z wysokością pięcio, pięcio, pięciomiesięcznych alimentów, wysokością w wysokości pięciomiesięcznych alimentów. Są różne sytuacje, może się pogorszyć sytuacja majątkowa. Te alimenty w sądach rodzinnych są bardzo często zasądzane z sufitu na tak zwane możliwości zarobkowe. Zdarzają się różne sytuacje losowe. I co wtedy z dziećmi? Kto się przejmuje dziećmi, jeżeli na przykład dziecko ma z ojcem ustalone każdy weekend w miesiącu i na przykład wsadzają ojca do więzienia? Ja już nie mówię o tym, o stygmatyzowaniu dziecka, że później będzie wytyko-, wytykany przez społeczeństwo, że jego ojciec siedział w więzieniu tylko dlatego, że nie miał pieniędzy na alimenty. Ja, ja mógłbym jeszcze długo opowiadać, ale pozostawię o tym, ale o tych sprawach, ale pozostawię tutaj możliwość głosu innym uczestnikom dyskusji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Tak? Proszę.
Jeżeli można, szanowna komisjo, chciałem się odnieść do odpowiedzi na dezyderat Ministerstwa Sprawiedliwości, która powołała się na swoją reformę prawa. Pragnę zwrócić uwagę, że ten druk sejmowy to jest trzy dwa trzy dwa pięć cztery. Spadł z porządku obrad ostatnio i nie wiadomo, kiedy on będzie procedowany. Natomiast jednocześnie jest procedowany inny projekt społeczny w Senacie, który został przyjęty przy pierwszym czytaniu ponad podziałami partyjnymi przez posłów wszystkich ugrupowań politycznych. Wszyscy zagłosowali na tak i tylko pięciu wstrzymało się od głosu. I to jest ważne. I ta, tak naprawdę to jest inicjatywa oddalna, oddolna, w której również my braliśmy udział. A projekt ministerialny to nie jest, to nie, to nie ma nic wspólnego z dobrem dziecka. To jest cofnięcie się wstecz naprawdę w postępowaniach i pozbawienie prawa dziecka do kontaktu z drugim rodzicem. To jest wręcz zamach na prawa dziecka. Ja może wytłumaczę, bo pani poseł mówiła tutaj o te statystyki, pytała, więc ja może wytłumaczę, dlaczego są zbieżności, bowiem statystyki ministerstwo podaje uwzględnionych wniosków o ukaranie.
A nie, nie podaje, ile wpłynęło na przykład tych wniosków, tylko ile jest uwzględnionych wniosków, po pierwsze, tak? Po drugie, nie podaje statystyk z komisariatów, ile jest zgłoszeń na utrudnianie kontaktów. To jest ważne, ile jest zgłoszeń, a nie ile było przybyło, bo też funkcjonariusze policji nie przyjeżdżają zawsze na takie utrudnienia kontaktów. I tu byśmy mieli prawdziwe dane, ile jest zgłoszeń. Proszę sobie wyobrazić, że akurat składałem do wielu komisariatów, co najmniej dziewięćdziesiąt procent tych komisariatów na terenie Polski odmawiało mi odpowiedzi. Nie wiadomo czemu. Być może statystyki są bardzo kompromitujące i zapewne dlatego tak jest. Otrzymałem tylko z jednego komisariatu ostatnio bodajże i to jest sto utrudnień kontaktów było zgłaszanych tylko z jednego komisariatu. Proszę sobie wyobrazić, ile jest komisariatów w Polsce, jaka to jest liczba dzieci. Także minister manipuluje tutaj danymi, być może z niewiedzy oczywiście, dlatego staram się wytłumaczyć, to być może nie jest celowe działanie, ale tak naprawdę tu byśmy mieli przełożenie, ile jest takich spraw. Ja słyszałem już różne dane, że tych spraw jest mało, jakiś sędzia na ministerialny projekt, jak był yy, przedstawiany na Tygiel Dialogu na konferencji w Gdańsku, był tam przedstawiciel ministerstwa, yy, również stwierdzono, że właśnie jest mało takich spraw, że jest chyba czternaście rocznie, jakiś sędzia powiedział. No to by oznaczało, że te wszystkie sprawy są na moim biurku, bo akurat tyle postępowań teraz prowadzę. Czyli czternaście spraw, w których jest utrudniane dziecko i nie jest wydawane od co najmniej trzech lat na kontakty. Tak naprawdę to ustawodawca może zmienić te przepisy i chciałem szanownej komisji poprosić, żeby właśnie zastanowiła się nad tym przepisem, o który autorzy petycji wnieśli, ale nie w ten sposób, o który autorzy petycji wnieśli, bo wnieśli o to, żeby zmienić to na grzywny. Tak naprawdę jest potrzeba przyspieszenia tej procedury. I minister mówi o przyspieszeniu, natomiast chce ją spowolnić, więc ja bym zwrócił uwagę, że ten artykuł pięćset dziewięćdziesiąt osiem szesnaście Kodeksu Postępowania Cywilnego mówiący o ukaraniu za utrudnianie kontaktów w sejmowym druku nie zostaje zmieniony. Czyli chce przyspieszyć, ale nie zmienia procedury cywilnej ukarania. Wręcz przeciwnie, jeszcze uzależnia kodeks karny od postępowania cywilnego, czyli dopiero jak się zakończy cała procedura, co będzie trwało półtora roku, będzie można wnieść o ukaranie karne i jeszcze na wszelki wypadek, żeby tej matki na pewno nie ukarano, bo niestety to jest dziewięćdziesiąt procent i ojca w jednym przypadku, na sto procent, żeby nie ukarano więzieniem, tak? Sugerując właśnie, tak jak pani słusznie, pani poseł Kornelia Wróblewska zwróciła uwagę, że przecież drugi rodzic, który wnosi o te ukaranie, to chce wychowywać to dziecko. To nie jest tak prawda, że on nie chce wychowywać.
Ale mam prośbę, bo to te argumenty już padły.
Tak.
Proszę te istotne i konkluzje, tak?
Oczywiście.
Chciałbym poprosić szanowną komisję, to jest taka konkluzja, o zmianę tego przepisu, ale nie w sposób, który autorzy lub zastanowienie się nad zmianą, żeby skrócić możliwość zagrożenia do zagrożenia i ukarania, żeby w artykule pięćset dziewięćdziesiąt osiem szesnaście była możliwość zagrożenia za utrudnianie kontaktu i od razu ukarania, oczywiście o ile wcześniej jest takie postanowienie o kontaktach, żeby prawo nie działało wstecz. I to by realnie przyspieszyło. Natomiast odnosząc się do autorów petycji, którzy wnieśli, że to jest straszne, że muszą płacić wiele, że jakieś grupy ludzi zarabiają na tym, no to tutaj te, to się mija z prawdą, bowiem jak słusznie minister akurat zauważył, tych postanowień o ukaranie jest niezwykle mało w Polsce. To jest około tysiąc tych postanowień rocznie bodajże, bo z jednego sądu apelacyjnego we Wrocławiu i całej apelacji otrzymałem dane i było to sto ukarań tylko. Oczywiście to były...
Komisja rozpatruje petycję w zakresie, w jakim ona zawiera postulaty.
Da... Tak.
Także tu nie możemy sobie dywagować i proponować innych rozwiązań niż postulowane przez autorów petycji.
No ja tylko pragnę zwrócić uwagę, że ministerialny projekt zgodnie z odpowiedzią na dezyderat nie zawiera zmian w tym zakresie i jeżeli zmieniać na te grzywny, to, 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 jest, to jest żądanie całkowicie niezasadne.
Dziękuję.
Całkowicie niezasadne, bowiem te przepisy z jakichś przyczyn zostały zmienione, wiele osób się nad tym zastanawiało i jeżeli już, to w innym kierunku, żeby przyspieszyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.